Dzień dobry! Zapraszam na dzień z Lil Masti. Ja już jestem po porannym prysznicu, zrobiłam sobie taki delikatny make-up, make-up no make-up. No i jesteśmy z Tomkiem, robimy sobie śniadanko. Ja zaczynam z rozpiski od mojego dietetyka. Muszę tylko znaleźć, dzisiaj jest dzień trzeci, więc jaglanka z jabłkiem, poranna szarlotka, moje ulubione.
Ja standardowo na śniadanie jem jajka w jakiejkolwiek postaci, więc dzisiaj to jest takie połączenie jajecznicy z jajkami sadzonymi, takie pół na pół. Najpierw trzeba tutaj troszeczkę masełka klarowanego, później cebulka, łosoś i jajka.
No my mamy różne diety rozpisane przez różnych dietetyków. Ja mam no taką mocno sportową dietę, bo dużo trenuję i wręcz mam teraz dietę 2900 kalorii, żeby przybrać trochę na masie, bo mi cały czas spada. My ze sobą współpracujemy jak woda. Tomek się przemieszcza tam, ja się przemieszczam tu. No ale tak to jest, no jak się je zupełnie co innego. Poza tym Tomek też ma inny gust w jedzeniu niż ja. Większość rzeczy, które on lubi, ja nie lubię, więc my się tak uzupełniamy. I jak on czegoś nie dojada, to ja po nim to dojem.
Jak coś kupujemy w restauracji, to się świetnie składa, ja jem połowę, Aniela drugą połowę.
No. Ale, no bo poczekaj, na przykład podajmy jakiś taki przykład, co ty zostawiasz, a ja to dojadam, albo odwrotnie.
Nie wiem, teraz mi nic nie przychodzi na szybko do głowy.
No to tak, jak chcemy podać przykład, to nam oczywiście nic nie przychodzi do głowy. Poczekaj, no.
Later.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Much later.
Poczekaj, coś z sushi? Nie, poczekaj.
1 hour later!
Nie, w życiu.
<laughs> No dobra, tego nie było!
To jest najgorsze chyba w robieniu śniadania, czekanie. Rano się wstanie, jest się głodnym, przeważnie.
Ja nie jestem aż tak głodna dzisiaj.
Nie? Aha, ja to zawsze budzę się głodny.
Może ta myśl, że 3 treningi przede mną sprawia, <laughs> że mi się odechciewa jeść. No, ale tak mam właśnie w dni, kiedy mam bardzo dużo treningów, to no tak mniej jem. A jak już na przykład przychodzi weekend, to wtedy dopiero mi się włącza głód i mogę jeść, jeść, jeść w nieskończoność.
No teraz jeszcze jest też gorąco, więc no nie chce się aż tak jeść.
No tak. Dobra, jedna omega.
Dwie radiole, dwa magnezy. A ty, kochanie, zjadasz swoje suplementy do śniadania, czy...
Zjadam, ja po śniadaniu zjadam. Najpierw śniadanie.
Shake it, shake it, shake it. Shake it till we make it. I do śniadanka mam 45 gram białka, więc robię sobie białeczko po prostu oddzielnie i popijam nim suplementy. To jakie plany na dzisiaj?
Mam trochę takiej pracy przy komputerze, w związku z tym są to takie zawsze mniej ciekawsze zadania, ale trzeba je wykonać.
Teraz zaraz idziemy na trening. Później przychodzi do mnie Ada, to sobie gdzieś zjemy lunch na mieście. No i potem jeszcze wieczorem dwa treningi. Więc dzisiaj mam zajazd, kochanie.
Dlatego dobrze, ja będę załatwiał swoje sprawy oddzielne. Przez to nie będzie napiętej atmosfery.
<laughs> Dobra, no to dokończmy śniadanie i zabierajmy się za swoje obowiązki. Dobra, to teraz jadę na trening poranny. W poniedziałki mam 3 treningi, więc na porannym mam ćwiczenia od trenera. No takie na siłę, przede wszystkim na szybkość ciosów, na szybkość obaleń, szybkość wejść w nogi, więc musimy wszystko umacniać i to robię zazwyczaj rano. Wieczorami mam treningi grupowe, no albo personalne. Dzisiaj właśnie teraz mam siłę i wydolność. No i jest to taki trening, że robię go sama, więc muszę się sama zmotywować do tego, żeby ten trening zrobić po prostu na 100%, bo często się nie chce, zwłaszcza jak się ma 3 treningi w ciągu dnia. No i co? My się przeprowadziliśmy blisko klubu. Mam 5 minut drogi samochodem, żebym mogła po prostu często na te treningi chodzić. Po prostu poświęcam się temu. Dzień dobry, trenerze.
Cześć. Witam, witam.
Jaki plan na dzisiaj?
No, jak zwykle ciężki. <laughs> No nie, nie może być lekko, nie może być lekko.
Poniedziałki są zawsze ciężkie.
Słuchaj, zacznie 3 rundy worek. Rozgrzewkowo zaczynamy. Później sztanga, wypchnięcia, zarzut, zapisz sobie wszystko, żebyś wiedział.
Dobra.
Okej, woreczek, 3 rundy.
Tak jest, 3 rundy.
Sztanga.
Tak jest. Później sztanga, wypchnięcia na barki.
Wypchnięcia do przodu czy na górę? Na górę.
Na górę.
Ile powtórzeń, ile serii?
I robimy to samo po 15 powtórzeń.
15 powtórzeń.
3 serie.
Dobra.
Następnie, bo to jest, czyli 3 serie zrobisz tego, później rower.
Mhm.
Robimy airbike'a.
Razem ze sztangą.
Nie, to jest oddzielnie. 3 serie zrobisz tego i potem idziesz na rower.
Okej, rower.
Rower, zaczynamy ręce, nogi. 400 W. 400 W, tak jest. I teraz te 400 W utrzymujemy 40 sekund.
Dobra.
Później od razu potem worek. Dynamiczne kopnięcia, lewa, prawa noga. Minuta.
Dobra.
Ok, i tak robisz 5 rund.
5 rund.
Później rower sam ręce.
Rower ręce, pompujemy.
Tak jest, tu maksymalnie, ile dasz radę wyciągasz.
Dobra, max.
Tak, też 40 sekund.
40 sekund.
Później pompki.
Pompeczki, moje ulubione.
Tak jest. 20 i od razu wchodzisz na 2 minuty na worek.
Ręce, nogi.
Nie, sam ręce.
2 minuty worek.
I tak samo 5 rund i jesteś wolny. I później widzimy się po południu.
To dzisiaj. I widzimy się później.
<laughs>
Jeszcze tylko 2 treningi.
Później jeszcze 100 sprintów i możesz iść do domu.
Tak. 1000 powtórzeń po 1000 serii po 1000 powtórzeń.
Więc no, działaj, działaj, zobaczymy co zrobisz.
Dobra, to zaczynam.
I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, run it, run it. Ooh, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, I really feel it's my time, think it's my been ready. Used to hold myself back, my self-esteem been petty. Got to keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke been heavy. Got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an FT to get them when they're hand in crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention. So no, I can't miss that. Moving. MVP, I got the record. I might have to prove something. Big jumper worthy. They gon' have to retire my jersey early. Whole crew coming. Had to work something cause I had nothing in my pocket. Yeah, I did all that. Big plans. Partners trying to make profits. Yeah, I did all that. Work, sweat, and tears breaking even no ends. Yeah, I did all that. Had to make it happen. Putting hours in my practice, I did all that.
Ach.
Robiłaś?
Działam, działam. Jeszcze chwila.
Ale dlaczego są przerwy?
Przerwa, bo zastanawiałam się, co dalej miałam robić.
A tam nie zapisaliśmy przerwy. Tak, tak. Zagadałaś się.
No tak, u nas podczas treningu nie ma przerw.
<laughs> Nie, bez... Więc no. Ja widzę, obserwuję i cały czas tylko przerwa, przerwa.
Cały czas <laughs> tylko przerw.
No, dawaj, rób, rób, rób.
Robię, robię. Jak mam trening z trenerem i jesteśmy sami, to podczas godziny treningu mam 3 minuty przerwy. A tak to podczas przerwy na przykład muszę biegać, albo robić przysiady, albo robić padnij powstań. Więc jak robię sama trening, no to on jest zły. On jest zły na mnie, bo widzi, że ja sobie robię dłuższe przerwy i później dostaję wpierdziel od niego. Takie życie. Jeśli chcesz być najlepszy, musisz zapierdzielać. Siemka. Co tam, jak tam?
A dobrze, głodna jestem.
Głodna jesteś? No właśnie się zastanawiam, co zjeść. Zaraz coś wybierzemy dobrego. Ja jestem po treningu w ogóle.
O, to dużo, duża szamka będzie.
Duża szamka. Patrzyłaś już, co byś chciała zjeść?
Nie.
Ja buratę. Ostatnio wszędzie, gdzie chodzimy z Tomkiem, to ja zamawiam buratę.
O.
Nie wiem, mam jakąś fazę na buratę.
Mhm. Coś takiego od świeżego, bo jak są takie upały, ja po prostu umieram.
To nie chce ci się jeść gorącego? Nad pizzą? Nie, pizza ostatnio u mnie za często.
Nie patrzę, że to zjawiska.
Dobra, zrobisz mi fotkę, bo ostatnio rzadko tak ładnie wyglądam jak dzisiaj.
A jak się błyszczysz tutaj.
No, wiesz, i makijaż zrobiony, i czasem trzeba, a nie tylko treningi.
Mm.
Tutaj? Żeby trochę było widać tego białego.
Mhm. To ustaw mi jak.
No bo w sumie myślę bardziej o portrecie.
A, dobra. Aha, czyli nie będzie widać ci całej.
Ale ten portret, czekaj, ten portret ja chcę taki bliższy, tylko że ty musisz odejść dalej, bo bym chciała być taka do kolan.
Later that same evening.
No ładnie. Nie, no ładnie jest. Taki jest soczysty.
Jaka laska.
Wiesz, ja nie potrzebuję takich zdjęć jak ty na Instagrama.
Ej, a to jest twój telefon?
Nie, to mój.
Ja też taki będę miała.
Trzynastka chyba. No to super.
Jest, no bo masz super ten obiektyw widzę.
Poczekaj, to dobra, to ja pozuję, a ty rób. Tylko ja bym chciała, żeby było widać trochę tych lampek.
Mhm, dobra.
Few moments later.
3, 4.
I co tam, Ada, macie jakieś plany wakacyjne? Gdzieś planujecie wyjechać w te wakacje?
Możliwe, że we wrześniu, bo mamy rocznicę ślubu wtedy.
Mhm.
Więc taka podróż, no pewnie, no taka <laughs> kolejna.
To impreza powinna być.
No myślę, że pojedziemy w jakieś ładne miejsce, ale jeszcze nie chcę nic mówić, no bo nie wiem, czy wypali.
No tak, bo się teraz też się wyprowadzacie za granicę, więc
No, więc nie wiadomo, jak to będzie tam.
to jest też duży wyjazd, tak?
Duża zmiana. Wakacje w sumie trochę dla mnie.
A kiedy mnie zaprosisz do siebie?
Wpadaj, kiedy chcesz.
<laughs> Do nowych...
Jak najszybciej. Będziesz sobie nagrywała tam, bo będą piękne widoki.
No myślę, że pewnie wrzesień, październik, no. My planujemy jakiś wyjazd we wrześniu i właśnie myślę o Dominikanie. Albo Krecie. <laughs> Albo Kreta, no zobaczymy.
Bo Dominikana, nie wiem, Aniela. Ona jest bardzo turystyczna taka.
Nie.
Lubisz takie...
No ale, znaczy tak, no faktycznie nie odpoczywam, jak jest dużo ludzi, ale mi chodzi o widoki, zdjęcia.
Mhm. No tak, tak.
Dla mnie największym odpoczynkiem będzie, jak ja będę miała piękne zdjęcia.
Mhm.
Okej, i to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzień ze mną Wam się podobał. Koniecznie zostawcie łapki w górę pod tym filmem. No i dzięki za oglądanie. Pa, pa!